Siema siema mordy, dzisiaj robię promo Tutaj pokazuję, gdzie ta osoba jest. Ta osoba jest, kurde masz? Posłówka, gdzie poszłaś? Dobra, to tutaj się pokażę. Na że tutaj, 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 kanał to jest promo My mamy to, co czego nie ma tu nikt. My mamy to, co czego nie ma tu nikt. my mamy to, co czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu czego nie ma tu nikt. My mamy to, co czego nie ma tu nikt. My mamy to, co czego nie ma tu nikt. my mamy to, co czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu czego nie ma tu nikt. Ja mam to coś, ona znowu zerka na mnie Dobrze wie, że wylądujemy w wannie Wchodzę do klubu, bo to nie jest jeszcze after Najpierw balet, potem twoje ciało sprawdzę, ej Dawaj tu do baru, mała Noc jest jeszcze długa, do wydania mam fujziana Reszta nie spierdala, barman robi za alokaja zapach odurza, to jest Dolce Gabbana Ja siedzę w rejbanach, oni patrzą się na nas tu już lekko pijana, dawaj na parkiet lala Potem hotel mam w planach Przy mnie nie ma dziś spania nie robię tu na pokaz Twoje ruchy koczak dają eufori jak koka. Zamówiłem tak no bo klączy mi się mowa Czeka apartament, a pasy na finach Mamy to co czego nie ma tu nikt My mamy to, czego nie ma tu nikt Zamy mamy to, co czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt My mamy to, co czego nie ma tu nikt My mamy to, co czego nie ma tu nikt mamy to, coś nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt ja mam to coś, czy możesz marzyć klaunie Jedziemy dżetelment, pierwsze drzwi otwieram w taksie A po drodze jeszcze odwiedzamy żabkę Karlo Rossi, no bo został tylko 1000, wiesz Wyjebane ma w ten też Wino wypijemy z gwinta, do hotelu trochę jest Na ostatnim piętrze pokój, to nie będzie dirty dance Przy widoku na to miasto uprawiamy dirty sex ey palimy ten jazz. Dzwonię darm, serwis, bo alkohol zaraz skończy się. Karta hotelowa biała, ona pyta, co jest pięć. A za dwie minuty uśmiechnięta oblizuje się ej. I to tak jak weekend jest. Miałem już basować, ale ona mnie Koronkowe stringi, no i bardzo klejsze. Bo oblewamy szampanem, a to co? Co, czego nie ma tu nikt? My mamy to, co, czego nie ma tu nikt. A my mamy to, co, Co? czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nie ma tu nikt, mamy to coś, czego nie ma tu nikt, mamy to coś, czego nie ma tu nikt, a my mamy to coś, czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Ma tu nikt. Dobra Mordo, to co? Nagrywamy to. Damy załączyć tego autotuna Jakiego autotyna? Walimy o. na Oldschool. Jak Oldschool? Przecież old już nie jest modny No to kurwa będzie. będzie. My mamy to, coś, czego nie ma tu nikt. My mamy to, coś, czego nie ma tu nikt. A my mamy to, coś, czego, nie ma A my mamy to coś, czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt. Nie ma tu nikt, my mamy to, coś czego nie ma tu nikt My mamy to coś, czego nie ma tu nikt my mamy to coś, czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt, Czego nie ma tu nikt Ja mam to coś, ona znowu zerka na mnie Dobrze wie, że wylądujemy w wannie Wchodzę do klubu, bo to nie jest jeszcze after Najpierw po tym twoje ciało sprawdzę, ej Dawaj tu do baru mała Noc jest jeszcze długa, do wydania mam fujziana Reszta nie spierdala, barman robi zalo W swój zapach to jest dolcze Gabbana Ja siedzę w planach oni patrzą się na nas ty już lekko pijana, dawaj na parkiet lala Potem hotel mam w planach Przy mnie nie ma dziś spania robię tu na pokaz Twoje ruchy kociak dają jak w Zamówiłem tak no bo klączy mi się mowa Czeka apartament, a na finał Mamy to coś, czego nie ma tu nikt My mamy to, coś, czego nie ma tu nikt mamy to, coś czego nie ma tu Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt My mamy to coś, czego nie ma tu nikt My mamy to, coś, czego nie ma tu nikt ma mamy to, coś nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt ja mam to coś, czy możesz marzyć klaunie Jeden my pierwsze drzwi otwieram w takcie, A po drodze jeszcze odwiedzamy żabkę Carlo Rossi, no bo został tylko 1000, wiesz Wyjebane ma w ten kiesz, Wino wypijemy z gwinta, do hotelu trochę jest Na ostatnim piętrze pokój, to nie będzie dirty dance Przy widoku na to uprawiamy dirty sex ey. Potem palimy ten jazz Dzwonię na room service, bo alkohol zaraz skończy się Karta hotelowa biała, ona pyta co jest pięć A za dwie minuty uśmiechnięta oblizuje się Ej tak jak weekend jest Miałem już pastować, ale ona dziesią mnie Gorąkowe no i bardzo klejsze Bo oblewam brzamanem ma to mamy to czego nie ma tu nikt My mamy to, coś, czego nie ma tu nikt My mamy to, co czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt My mamy to, co czego nie ma tu nikt My mamy to, czego czego nie ma tu nikt My mamy to, co czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt